W środę 6 listopada w restauracji Leliwa w Końskich odbyła się 16. edycja Zaduszek Jazzowych. Wystąpił na niej zespół Laboratorium, który na polskiej scenie muzycznej istnieje od 1970 roku.
16 lat temu odszedł od nas wspaniały muzyk, przyjaciel, kolega Marek Cieślak i w momencie, kiedy umarł, po prostu pomyśleliśmy, że warto by było go jakoś uczcić, jego pamięć i na początku był to pomysł zorganizowania jednego koncertu, ale później doszliśmy do wniosku, że dlaczego nie? Przecież w Krakowie są zaduszki jazzowe, w Warszawie, w Poznaniu, w Wrocławiu. Przecież Końskie nie są wcale gorsze i też możemy mieć zaduszki. Możemy posłuchać wspaniałej muzyki, ale również powspominać Marka i innych muzyków, którzy odeszli.
Każdego roku koncert poświęcony jest wspominanemu zmarłemu koneckiemu muzykowi Markowi Cieślakowi, stąd też inna jego nazwa – Markowe Granie. Tym razem to utytułowana oraz legendarna formacja muzyczna, jaką jest Laboratorium, złożyła swoim koncertem hołd artystom, którzy odeszli. Na poprzednich edycjach tej imprezy mogliśmy usłyszeć takie gwiazdy jak m.in. Ewa Uryga, Mark Sosin, Adam Buczek, Luques Curtis, Maciek Kądziela i Quintet Fit, czy Marek Napiórkowski. W środę w Końskich w ramach Zaduszek Jazzowych zagrało Laboratorium w składzie Janusz Grzywacz, instrumenty klawiszowe, Marek Strzeszowski, saksofony, wokal, Krzysztof Ścierański, gitara basowa, Marek Raduli, gitara, Wojciech Fetkowicz, perkusja, a także gościnnie Bernard Maseli, kat, elektroniczny wibrafon, marimba, Mirosław Wiśniewski, bas. Na koncert przybyło wielu mieszkańców miasta oraz gości. Wszystkie miejsca siedzące w Leliwie zostały zajęte, a sporo osób wysłuchiwało też świetnego koncertu stojąc. Publiczność po każdym utworze nagradzała artystów gromkimi brawami oraz klaskała w rytm odgrywanych utworów. Impreza wspierana jest finansowo przez Urząd Miasta i Gminy w Końskich. Swoim honorowym patronatem objął ją burmistrz miasta i gminy Końskie Krzysztof Obratański, który na wydarzeniu był obecny razem ze swoją żoną Haliną. Zapraszamy do obejrzenia fragmentu koncertu.
To był utwór, który nazywał się Nurek. Utwór skomponowany w zeszłym stuleciu, ale zawarty na naszej najnowszej płycie Now. Następny utwór jest zupełnie współczesny, Pustynna burza.